Proszę zespoły o odbieranie tabliczek, pilotów o odbieranie kamizelek lub czapeczki.
Pani dyrektor, który to już festiwal? Ile będzie zespołów w tym roku?
Piętnasty jubileuszowy. dwadzieścia trzy zespoły, w tym dwa zagraniczne, z Turcji i z Serbii.
Pilota grupy tureckiej Tufak.
Skąd jesteście, z jakiego zespołu?
Z studia tańca Remis ze Skwierzyny.
I to jest Skwierzyna, tak.
Co tańczycie?
A różne style, mieszane.
Ogólnie Nowoczesne.
mieszane. Nowoczesne, tak.
Hip-hop, modern.
Czyli to, co jest teraz bardzo modne.
Tak, tak.
No, ogólnie tak.
Z tańcem byście chcieli związać swoją karierę w przyszłości, czy to jest tylko takie hobby?
Znaczy, miło by było, gdyby tak, ale nie wiadomo, czy to się uda.
Tak.
A co dzisiaj pokażecie?
Dzisiaj hip-hop na tam koło katedry.
Z jakich z was zespół to są same dziewczyny, ilu jest chłopaków?
Znajdują się też chłopcy w zespole.
A to prawda, że panowie trochę rzadziej lubią tańczyć, pokazywać się publicznie?
Tak.
Tak, to prawda.
Skąd jesteście? A co tańczycie? Skąd jesteście? A co, tańczy, co tańczycie?
Teraz uliczne zabawy.
Dzisiaj tak prezentujemy się właśnie z tym układem, a w sobotę chyba tańczymy układ z pułapki, a w niedzielę stewardesy.
Stewardessy?
Tak.
W czym będziecie w tym podczas tego występu?
Tak, stewardessy.
Patrzać! Proszę, ekstra! Marsz!